Witam serdecznie. Jesteśmy, znajdujemy się w gospodarstwie w miejscowości Kudelczyn, gospod-, gmina Bielany, powiat Sokołów Podlaski. Gospodarstwo z, wspólnie z małżonką i synami prowadzimy od osiemdziesiątego szóstego roku, gdzie ja przejąłem po rodzicach nie, niewielkie gospodarstwo, dwanaście hektarów. Łącznie z małżonką przez wiele lat powiększaliśmy. W dziewięćdziesiątym siódmym roku weszliśmy pod ocenę i zajęliśmy się bardziej w dziedzinie hodowli bydła mlecznego. Od tego czasu sukcesywnie powiększaliśmy stado.
Obecnie jest krów mlecznych dwieście pięćdziesiąt, wszystkiego ponad czterysta, wydajność w tamtym roku, osiemnastym dwanaście czterysta, co zajęło piąte miejsce nam w kraju wydajności w grupie od stu pięćdziesięciu do dwustu, trzystu.
Tak, tak. W grupie trzystu, do trzystu sztuk.
Także intensywnie, intensywnie idziemy do przodu. W tym pomagają nam synowie Piotr i Paweł, który jeden bardzo się zajmuje bydłem mlecznym, a drugi wręcz przeciwnie, woli na polu. Dalej.
W dwa tysiące drugim roku pobudowaliśmy pierwszą wolnostanowiskową oborę na gospodarstwie, które obecnie jesteśmy. Przez lata modernizowaliśmy, powiększaliśmy ta, do tej pierwszej obory jakby wygnane zostało dwadzieścia sztuk krów mlecznych i kilka jałówek. Przez te lata tam do, do roku dwa tysiące piętnastego modernizowaliśmy ten obiekt, sukcesywnie powiększając stado. Na przełomie czternastym piętnastym roku w tym, w tym obiekcie znajdowało się około stu do stu dziesięciu sztuk krów mlecznych. Zdecydowaliśmy się na inwestycję, budowę nowej obory w dwa tysiące piętnastym roku, która powstała e, przez cztery miesiące, e, gdzie w styczniu szesnastego roku mieliśmy otwarcie tego obiektu i obec, do, przez kilka następnych lat do dzisiaj y, zwiększaliśmy jakby te stado y, sukcesywnie w tym obiekcie. Obecnie y, mamy dwieście sztuk krów dojnych, y, Za, za czym szło wiele wyzwań i ciężkiej pracy. Zwra- chodziło też o zwiększenie wydajności, a więc musieliśmy tu dużo przyłożyć rzeczy, a więc żywieniowo i skupić się nad dobrą jakością paszy, przynajmniej objętościowych pasz, tak? I po prostu przez te lata sukcesywnie do tego szliśmy. Chciałbym też podkreślić, że wielką zasługą, tym wręcz można powiedzieć, jednym z ogniw tego łańcucha była Polska Federacja, gdzie mamy wiele wiedzy na temat swego stada i po prostu, żeby coś do czegoś dojść, uważam, że powinniśmy mieć te krowy pod oceną i, i, i korzystać, korzystać z pomocy jakby Polskiej Federacji Hodowców Bydła i Producentów Mleka, bo myślę, że bez tego to się nie da, nie da się dojść do pewnych celi, tak?
Nazywam się Paweł Stelęgowski. W naszym gospodarstwie postawiliśmy na rozwój. Kupiliśmy wóz samojezdny Strautmana, dwadzieścia dwa metry sześcienne. Dlatego postanowiliśmy zmienić go, bo nie trzeba dwóch maszyn, ani ładowarki, ani ciągnika, tylko jedna maszyna, mniej paliwa, szyb, szybsze jest mieszanie wozów, dawanie i lepiej pasza wygląda i lepiej krowy je spożywają. <clears throat> A to się odnosi z tym, że jak lepiej, no to i lepsza wydajność później jest, tak? Mam pięć ciągników, dwa Optumy, dwieście siedemdziesiąt koni i C V X sto trzydzieści pięć koni i dwa małe J X U po sto koni. Mamy zamiar, trzeci ciągnik w zamierze, w tym roku prawdopodobnie, do kupienia, tak samo też Optuma, trzysta koni. No i kupiliśmy beczkę Bauera, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden metrów sześciennych. Zmieniliśmy w tym roku na y, ograbiarkę na czterogwiazdową, trzynaście i pół metra szerokości, żeby y, trawa nie, raz dwa była zgrabiana i zbierana do silosu, żeby nie było tak, że jest y, suchsza, za sucha albo za mokra, tylko żeby była idealna dla krów, żeby właśnie dobro zbierać, żeby bratu pomóc w wydajności. W naszym gospodarstwie chcemy zwiększyć wydajność. Mamy dobre żywienie już w dobrym poziomie. Tylko trzeba wydłużyć dzień laktacji w stadzie. Mamy co miesiąc wyniki spod oceny, co mamy o każdej krowie wiedzę. Nasz, w naszym gospodarstwie postawiliśmy na rozwój. Nowa obora są zgarniaki na asfalcie. Zgarniaki chodzą co godzinę. W legowiskach jest ściółka z wapnem i z wodą wymieszana i ścielone co jest co dwa tygodnie. Do podgarniania paszy mamy robota G E A.
W tym roku chcemy zamontować wiatraki na oborze, dwanaście wiatraków poziomych. W tym roku jeszcze mamy pobudować jedno szambo okrągłe i chcemy separat założyć do gnojowicy i ścielić separatem stanowiska. Według mnie kluczem do sukcesu było, że yy, zadbaliśmy o pasze objętościowe, yy, pobudowaliśmy nową oborę, dobrostan zwierząt jest yy, najważniejszy. Ciągle inwestujemy w gospodarstwo, jak nie w genetykę, to w sprzęty na pole.